Cześć moi drodzy, jesteśmy w Prypeciu, Prypeci, nie wiem. Mam tu za zadanie zwiedzić pokój Hotel Policia, pokój 26, do którego uzyskałem klucz. Oraz mam tutaj Find the Sample in the Unmarked Electro Anomaly, którą próbkę próbowałem znaleźć chyba z dziesięciokroć i mi się nie udało. Oczywiście miałem tu już miłe przywitanie, prawda, z jakimiś tutaj zombiaczkami i potworami. Niemniej jednak wyszedłem z tego cało, tak? Tutaj mamy mięso Psy-Sucker. Psy-Sucker, czyli psioniczny, nie wiem, ssący. Jak to kurde tłumaczyć, ciężko mi powiedzieć. Pozbieram to, aczkolwiek pewnie będę wyrzucał, bo z tym obciążeniem różnie bywa. Miałem też konfrontację z jednym z typem z monolitu, a monolity są bardzo cholernie cichutkie. Oj właśnie, monolity są cholernie cichutkie. Ich nie widać, oni nagle wyłażą, po prostu z tyłka. Którędy on mi strzelił? Myślałem, że tu był gościu z monolitu, albo gdzieś tu polazł. Fire at will. Nie miejcie litości. Tu się wspina, co on jest? Jakiś kurde... Dostali nowe moce, czy co? A gdzie on tam wlazł? Skubany. Łazi po ścianach Spider-Man 1. Nie widzę dziada, ale czuję jego smród. Jest tutaj. Wlazł tam. Ale widzieliście to na moment. Czy mi się wydawało, że on leciał po ścianie? Bóg za Bogiem, Buga pogania. No musimy ich posprzątać, kurde. Tylko boję się, że o, wyskoczy zaraz tu ich więcej, bo oni są właśnie bardzo cichutcy, ich nie ma. Ale jak już przyjdzie co do czego, to wyłazi ci, kurde, całą zbroją. Dobra. Fire at will. Fire at will. No niech będzie ogień zaporowy, niech mi pilnują, a ja podejdę do tej anomalii, zobaczymy, czy udało mi się odnaleźć to, co chcę. Tutaj mamy gościa z monolitu, ma medykamenty dobrego rodzaju. Tutaj mamy skopa ciekawego, RMR MRM za 8 koła i granat.
Меняю магазин.
Granaty jednak stwierdziłem, że będę zbierał, już to chyba wspominałem na poprzednim odcinku. Bo okazuje się, że w momencie, kiedy jesteście tak daleko w late game'ie, to to się zajebiście opłaca. Jeden granat na hordę zombiaków, oszczędzacie kupę amunicji. No i tutaj mam buga z tym questem. Kurczę, jest ten anomaly sample, który mam pobrać, ale tego artefaktu nigdy nie ma. Jakkolwiek bym nie próbował, ilekroć tu jestem po teleportacji, po przeniesieniu się na lokację, po prostu nie ma. Możecie mi spróbować doradzić, o co chodzi. There is anomaly unmarked in the southern part of Pripyat. I should scan it to scan. Czy może ja powinienem mieć skaner? Ale ja nie mam tego skanera. Myślałem, że o ten skaner chodzi. Chyba że chodziło o skaner do anomalii, którego nie mam albo miałem i sprzedałem.
Więc ciężko mi powiedzieć, prawda? Ale to możecie mi tu śmiało zasugerować, czy robię dobrze, czy robię źle. Dobra, bo tutaj konfrontacja się dzieje. I chyba zaatakowali bazę monolitów i teraz te dziady tu przylezą. Więc zignorujcie kombata, proszę was bardzo. Ja nie chcę, żebyście walczyli z nimi wszystkimi. Tam jest kto? Tam jest monolit. I on tam idzie przeczesać teren. O ty skurczygnacie jeden. Dalej tam siedzi, tak? Latarka mi zgasła, bo wpadłem w anomalię. Tu muszę być ostrożny. Mission update. Dobrze wlazłem. O, PDA mi wpadł zajebiście. Rzeczy naprawcze. Tego PDA od razu sprawdzimy, bo później zapomnę. Move to slot. I co? Zwykły PDA? Najzwyklejszy PDA. To nawet nie jest PDA, który chciałbym przejrzeć. Coś mi tu źle dało. Ale, uwaga moi drodzy. Uwaga moi drodzy, po wielu godzinach, po wielu próbach, zobaczcie co mam. Uff, pierdziel na pewno mam. Fire at will, posprzątajcie ich, cholera. Jednak monolity siedzą mi na dupie, ja wlezę wyżej. Ach, nie, nawet nie mogę wam pokazać, co zdobyłem. Teren czysty, teren czysty, teren czysty i tutaj śpi Charon. Do mnie tu strzela ktoś? Czekajcie, zaraz go sprawdzimy, tylko ja muszę się rozejrzeć. Tutaj leżą ciuchełka. Ciuchełka chciałem powiedzieć.
Быть наготове.
Zignorujcie kombata. Zobaczmy, co ty tu masz. Syf masz. Dobra, więc na chwilę tutaj przycapnę sobie, bo muszę zjeść, muszę wypić. Jest taka podstawa, więc zjedzmy sobie jakieś tutaj już powoli żarełko mi się kończy. Będę musiał się cofnąć na farmę, przygotować sobie zapas posiłków, bo z tym też dobrze nie jest. Zażyjemy sobie bandaża. Zażyjemy sobie tabletkę, żeby troszkę się zregenerować. Ty mi tak nie wyskakuj, koksu, ty.
Так, собрались.
Przyleźli tu, ale to ja teraz nie przelezę tak, jakbym chciał, więc muszę ich tu wszystkich zwołać do rogu. Muszę wypić wodziałkę. Może taką zwykłą. I uwaga, i uwaga, patrzę, czy teren jest czysty, bo oni potrafią przyleźć, nawet jak ich nie widać, to przylezą. Tylko martwi mnie to, że tego zadania nie jestem w stanie wykonać, ale dobra, mamy inne zadania. Nasza ekipa tutaj ładnie siedzi.
Prawda, aż sobie może zdjęcie zrobił, ale oni tak niefortunnie tu siedzą, więc. No, ale już, już, bo ja się jarałem. Proszę was bardzo. Behavior of Battery Artifact Under Artificial Electromagnetic Fields. W końcu zdobyłem recepturę, craft recipe na ulepszony egzoszkielet, a to znaczy, że jak tylko będzie moment, wracam do domu i robimy egzoszkielet. Przy okazji znalazłem też drugi u drugiego kupca i to było u ekologów, oddając tego questa w poprzednim odcinku, co był z tą Anomaly Sample, gdzie ten skaner postawiłem, to mam drugą recepturę na Flash Artificial Application of Flash Artifact Fields to Engine Power Output. Mi najbardziej zależało na baterii, bo bateria jednak generuje tutaj to, że będę tym egzoszkieletem mógł długo biegać, a inne rzeczy mi nie są potrzebne. No i proszę Was bardzo, i dostaliśmy recepturkę. Zauważyliście, że ładnie to wygląda. Możemy jeszcze raz przeczytać, żeby zobaczyć. Jest potrzebne jedno to, jedno takie coś, co kupiłem, jedna bateryjka w takim skrzyneczce i cztery box of transistors. I to akurat wszystko mam, bo to kupiłem ostatnio u handlarza, bo akurat jak widziałem, że handlarz to ma, ten search suppressor, to mówię, kurde, jest napisane used for crafting i jest akurat ikonka właśnie tutaj ta ikonka, że to będzie do baterii potrzebne. To od razu kupiłem. I zajebiście, że kupiłem, bo widzicie, że to jest potrzebne, więc tak naprawdę mam wszystko, co potrzeba. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Więc działam. I będę miał super egzoszkielet, który też już zupgrade'owałem. A druga rzecz to mamy flesh. Read. Flesh jest potrzebne to samo, tylko że to jest kriogeniczna rzecz. Tutaj dochodzi artefakt typu flesh i to. Natomiast co mi to daje? Zwiększa. Może czekajcie. Najpierw wam pokażę, co daje mi to, co ja chcę. Read. Jest jeszcze trzecie, którego nie mam receptury. To mi zwiększa power capacity o 150%, czyli mamy większą ilość energii o 150%, ale redukuje zużycie energii o 80%. Passively Regenerate Power, czyli w momencie, kiedy ja będę stał jak teraz, to tą energię będzie mi regenerowało w egzoszkielecie, więc nie muszę się praktycznie przejmować bateriami. Jeżeli nacisnę dwa razy X, to jakaś elektryczna nowa idzie, która będzie po prostu wszystkich w okolicy chyba sponiewierała, więc w skrajnych sytuacjach, jak będzie naprawdę źle i będę potrzebował uciekać, no to wtedy puszczę taką elektrobombę, taki elektropierd i wszystkich pozamiatam. No i pod tym względem to jest cacy. Flash z kolei zwiększa nam pojemność do 200%, ale redukuje zużycie energii tylko o 30%, więc to tak nie będzie wyglądało ok, nie? W sensie będzie duża paczka, jeśli chodzi o energię, bo zamiast 30 tysięcy będę miał 60 tysięcy na przykład tam jednostek, ale będzie się dosyć szybko zużywało, więc tak naprawdę to powiększenie niewiele znaczy, nie? Moderate Electrical Power Consumption, czyli średniej tam ilości zużycia energii, Double Tap X for Speed Boost. Jeżeli dwa razy nacisnę X, Xa, to będę trochę jak Flash z tych DC Comics, czy to z Marvela, możecie mnie poprawić, napisać w sumie, które to było. No, ale dwa razy Xa nacisnę, to będę miał super sprinta. Jeżeli będę tym sprintem biegł na przeciwników, to wtedy mogę ich tam sponiewierać, nie? Więc średnio mi na tym zależy. Lepsza jest ta bateria, bo tam jednak będę sytuacja krytyczna, no to po prostu pierdyknę w nich mocą Bożą i po prostu ich pozamiatam, nie? Dobra, ekipa, zostańcie tutaj, zostańcie tutaj, bo wy będziecie łazić i mi będziecie przeszkadzać.
Так, собрались.
A ja w tym momencie schowam sobie cały sprzęt niepotrzebny i wyciągniemy tutaj zapalarkę. Zapalarkę mamy i to będzie pod szósteczką. Gasimy latareczkę, schowamy spluwkę. Teraz na spokojnie. Mamy znaleźć pokój 26.
Быть наготове.
Chodźcie tu na chwilę. Ja bym wam też zdjęcie zrobił, może jak tu jesteście tak moją ekipą. O, tu bardzo ładnie wyglądacie, tu sobie zostańcie. Jakbyście się na mnie patrzyli, to by było fajnie. A tak niefortunnie wyglądacie. Halo, halo, psik, psik. Dobra, takim porobiłem fotki, żeby było. No i właśnie, tu jest pokój 26. Ja ostatnio przy nim byłem i zacząłem się zastanawiać, dlaczego go nie da się otworzyć. Z zewnątrz, czekajcie tu.
Внимание!
I nie strzelajcie, bo już ich goni gdzieś tam, żeby postrzelać. No, bo ja już tu byłem przy tym pokoju, ale mówię, nie da się wejść. Coś zacząłem grzebać, nie? Już wam to pisałem, omawiałem chyba tam 2-3 odcinki temu. Gdzieś na Discordzie zacząłem pisać, dlaczego się nie da. Ja pamiętam, że było zadanie i ja byłem u dziada, ale nie da się dalej dostać. I zacząłem kombinować, mówię, kiedyś Stalkera przechodziłem lata temu i to tak, i to naprawdę lata temu, z 10 lat, kurde, 15, nie pamiętam, ale lata. Ale mówię, to tak nie wyglądało. To był quest, ale musiałem spotkać dziada. Ja dziada spotkałem, ale questa mi nie dał. No i właśnie okazuje się, że jest bug. No, w Stalkerze Gamma zdarza się, że komuś konwersacja się blokuje i nie idzie do przodu quest. Ja tego questa już odblokowałem, zabijając po prostu dziadka. Poszedłem do niego, rzuciłem pod niego dwa granaty i dziękuję, pozamiatane. A w ciałku były te klucz i dokumenty, które aktywowały questa. Więc jak macie problem z tym, to po prostu zabić dziadka i możecie otworzyć w końcu drzwi. No i co my tu mamy, co my tu mamy? Mnie tu najbardziej stash interesuje, no ale quest też jest ważny. Tutaj możemy sobie przespać się. Tu mamy zamkniętą szafeczkę, w której nic nie ma, prawda?
Nic ciekawego nie znaleźliśmy. Tutaj jest puste pomieszczenie. Mission update. Tutaj coś mamy. Jest, co to jest? Decoder. Więc decoder bierzemy. Bierzemy sobie to. No i tutaj co? Mamy zupdate'owaną misję, tak? Hotel, hotel. No i zadanie z hotelem wykonałem. Teraz musimy iść do Czarnobyla, do Jupiteru, do laboratorium X8, X18. Tu mamy tą elektroanomalię, która nie działa. Find 4 anomaly samples in Pripyat. No to mamy znaleźć właśnie te sample z Pripyatu. No i nie ma, chyba że ja to znalazłem. Chyba że ja znalazłem tą próbkę i zostawiłem ją, ale nie, no to wtedy miałbym tę resztę questów, to nie wiem. Wydaje mi się, że nie znalazłem tutaj żadnego artefaktu. Tu jest Meet with Noah, jakieś nowe zadanie, gdzie jest...
Смотреть в оба.
Follow me, kurde, co tu się dzieje? Czekajcie, bo mnie tu wybili z rytmu. Jeden nam oberwał, w kogo wystrzelaliście?
Быть наготове.
Zaczekajcie tu. Skąd przylaz? Puśćcie mnie. Patrzcie, oni tu są niedobrzy. Jak ja nie znoszę monolitów. Ich nie ma, ale łażą. Co ty miałeś? No dobre rzeczy miałeś, gościu. Granaty miałeś. To, co tak naprawdę jest mi potrzebne i hajs. Ale jesteś nadal niegrzeczny. Tu jest jeszcze Sawka. Tu się rozejrzę. Jeszcze tego Stasza ominąłem. Tutaj co miałeś? Gunwo. Muszę starać się uważać na moją tutaj ekipę, bo nie chciałbym, żeby ich pozamiatało. No widzicie, ten już tutaj kona, już na czworaka zaczyna tutaj raczkować, ale kucnął, żebym go przeskoczył. Skąd strzelasz? Aj, dranie. Zdjąłem go, ale dostaję ciągle kulki. Dobra, gdzie jest ten stash cholerny? Pewnie w kiblu. W kiblu jest stash. No i znowu mamy Gunsmithing Tool. Jakiś lepszy pancerz. Mercenary AC. 118 tysięcy warty, więc nie jest taki zły pancerz. Generalnie tutaj widzę, że jest całkiem dobry, nawet lepszy niż kurde ten mój, co ja mam. Wiecie co, wezmę go ze sobą, później będę rozważał, bo na razie jestem tutaj w centrum walki, w centrum bojowości.
Ale to nie jest to, co ja chciałem. Ja chciałem mieć expert toolsy, bo... Znaczy chciałem. Koncepcja się zmieniła, przyznam szczerze, panie i panowie. Potrzebowałem expert toolsy, które już mam. Tylko i po to, bo myślałem, że jak wykonam zadanie u technika, że jak dam mu expert toolsy, to będę mógł kupić tą recepturę. I okazuje się, że byłem w błędzie. Ta receptura pojawiła się w końcu. Późno, bo późno, bo po paru dniach tak naprawdę od tam wielu czynników, które wykonałem, no ale się jednak pojawiła, więc nie trzeba aż tak panikować. Ja pierdyle, dobra, jesteśmy tutaj mocno osaczeni, idą w naszym kierunku. Więc szybki bandaż i spierdzielamy, panie i panowie. Follow me. I lecimy, lecimy. Bierzemy sobie lepszą amunicję tutaj na tych monolitianów. Gasimy latarkę, aha. Gasimy latarkę, bo jestem narażony. Teraz nie wiem, skąd mi tu strzelali. Stąd. Muszę się stąd wydostać, tyle wam powiem. Muszę iść do Outskirtsów. W Outskirtsach jest ten drugie laboratorium, więc jak tylko jest możliwość, to ekipa, chodźcie ze mną. Tu jest czysto. Tutaj na pewno nie będzie czysto. Mimo że wygląda, że jest ok, to na pewno nie jest ok. Jestem przy bazie gości z monolitu, więc ja tutaj także cudów nie chcę czarować, nie? Musimy stąd spierdzielać. Jest jeszcze szansa, żebym podszedł tutaj, bo artefakty potrafią się pojawić po czasie. Więc tylko zerknę sobie, czy aby tutaj jest to, co chciałem. Ale z tego, co widzę... Z tego, co widzę, to nie ma. I chwila nieuwagi w Stalkerze Gamma. Wystarczy jedno dotknięcie anomalii i giniecie. I tak to wygląda. Dlatego ta gra jest taka piękna. Dlatego ja tak uważam, żeby nie popełniać błędu. I już przyszedł mój ziomek i mnie szabruje. No to jest po prostu kwintesencja Stalkera. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już w Outskirtsach, w laboratorium któryś tam. Do zobaczyska, cześć.